Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na Rocha proszę.
Jeszcze raz.
A to nie wiedziałam, że tak kamerowana będę.
No będzie pani kamerowana, a jakby pani mi ułatwiła zadanie i powiedziała gdzie, jak mam się kierować, bo... To hajtowy. Ty zamówiłeś taksówkę?
No. Bart chciał, że ja.
Tak?
No, serio.
No to siadaj. Siadaj, dzieciaku.
Cześć, wujo.
Siema, dzieciaku. Widzisz, jakie masz szczęście?
<clears throat> Zawieziesz mnie do domu?
Ty w totolotka graj.
No.
Dzień dobry, zapraszamy.
Siadamy. Ajajaj. Z córeczką wracam. O, zmieściłem.
Mam szczęście, bo...
Słucham?
Mam szczęście do dzieci, bo poprzedni kurs też miałem z dzieckiem małym, może nie tak małą dziewczynką, ale też dziewczynką z pierwszej klasy.
Tak? Z dzieckiem? O, zamknę. Z przedszkola wracamy. Z przedszkola.
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Państwu Nissana Qashqai'a. Jest to klasyczny crossover, dostępny z napędem na jedną, jak i na dwie osie, w wersji pięcioosobowej bądź siedmiu. Nissan Qashqai otacza się najnowocześniejszymi technologiami. Around View Monitor to widok 360 stopni ułatwiający parkowanie w najciaśniejszych miejscach. Nissan Connect to nie tylko nawigacja GPS, ale także łączność z Bluetoothem, USB i iPodem. Jako prekursor crossoverów Qashqai radzi sobie na drodze jak żaden inny. Oferuje duży prześwit z wydajnością hatchbacka, dzięki czemu jeździ się nim jeszcze szybciej, a system 4x4 zapewnia doskonałe trzymanie drogi w każdych warunkach.
Co u pana słychać? Jak w szkole?
W porządku.
Ogarnięte wszystko?
Jeszcze nie do końca.
Ale dużo zostało?
No, kilka.
Powiedz mi, tutaj wyjadę? Tędy?
No, w lewo, w lewo. Tam do końca i w lewo.
Dobra. Dzisiaj widziałem dłuższe podanie jak ojciec. Co?
Siadło raz na Kupiego.
Na Kupiego, dobrze.
Akurat się udało.
I co tam, Mati?
Nic, mama trzaskała samochód, nie kazała mi i ja wchodzę ledwo do młodej, nie zdążyłem zjeść, a ona mi mówi, dzwoni do mnie i mówi ten, weź wsiądź taryfę, jedź po małą.
No wiem, słyszałem, mówił. No.
Ja dzwonię, a oni mówią, że drugi trener Jagiellonii jest tym. Ja mówię, no to dobra, pani zamówi przynajmniej, będzie śmiesznie, nie?
No. A, mąż się interesuje sportem?
No, to oczywiście nasza Jagiellonia.
Tak? O, no to super. A chodzi na mecze?
No, aktualnie nie za bardzo. Trochę tak pracuję na zmianę i trochę wyjeżdżamy za granicę. Więc nie bardzo, ale oglądamy jak najbardziej.
Czyli nie jest to spowodowane pogodą, brakiem trybuny albo naszą chimeryczną formą?
Nie, nie, nie. Nie, dlaczego?
Nie? O, wyniki
Ostatnio wygrane to
ostatnio wygrane to się polepszyły humory wszystkim.
jak najbardziej.
Widziałeś, jaka historyczne wejście było na Polonii teraz w Młodej Ekstraklasie? No, razem w tej samej minucie wszedł Hajto i Dźwigała.
A, no. No.
Ile ty masz wzrostu?
1,91 m.
No to tak jak Jasiek. Jasiek ma chyba 90, też chyba ma 97.
Akurat mierzyli nas tydzień temu.
Jedno dziecko?
Jedna córeczka.
Córeczka, ja chciałem mieć córeczkę, mam trzech synów.
Córeczkę? A, to w piłkę grają pewnie, co?
Grają, cała trójka.
No to fajnie.
Jeden nawet i u nas w Jagiellonii.
O, to fajnie. Jula może też kiedyś będzie grała. Tak też chciałem, żeby dziewczynka pograła. Tylko to w Białymstoku to mało chyba nie ma takich klubów dla dziewczynek.
No nie wiem, w Warszawie na pewno są dwa kluby, bo nawet jak ja prowadziłem taki zespół chłopców, 92 rocznik, to w lidze u nas były dziewczyny, co prawda starsze o rok, 91, ale brały normalnie udział w rozgrywkach, tak.
Aha. Może kiedyś pograsz. To pewnie by chciał, żebyś pograła <laughs> piłkę.
No.
Sam też kiedyś grał swojego czasu, ale to już tato grał, no ja trochę grałem.
Kto? Tatuś? W piłkę?
Grałem.
Ale gdzie?
To w Monieckim klubie.
Aha.
Promień Mońki, to taki tam miejscowość niedaleko.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy na Blokowo 12.
Czyli może pan mnie pokierować, bo...
To będzie na Antoniuku.
A, no to świetnie, to moje rejony, to gdzie mieszkam.
Możemy obwodówko tu. To mamusia w pracy jest.
Powiedz mi, nie masz problemów z zestawami
Mam.
po sztucznym, co?
Mam, cały czas. No, dzisiaj mnie, już od wczoraj mnie boli pod kolanem, więzadło.
Ale boli cię, bo sobie skręciłeś?
Nie wiem, tak nagle mnie zaczęło boleć, nawet idąc, szedłem tam gdzieś po chodniku i mnie zaczęło boleć.
A powiedz mi, Maty, a z kręgosłupem?
Nie, kręgosłupem nic, wszystko w porządku, no.
Nie? Bo Jasiek powiem ci, że mój ma problem, boli go.
Boli go?
Tak, kręgosłup właśnie od twardego, od sztucznego, bo na Polonii jak oni trenują, to też trenują na sztucznym i podobna jakość tego boiska.
No, no.
Dobra, cały Białystok nie pozna,
Gdzieś tam
I
rozumiem.
cała Polska.
A cała Polska.
dzisiaj pani trafiła na podróż z trenerem.
Super! No właśnie byłam zaskoczona, jak usłyszałam nazwisko, tak jak dzwoniłam. Ja mówię, o fajnie.
A myślała pani może, że pani będzie jechała z Adamem Dźwigałą, z synem.
Nie, proszę tutaj, nie, teraz właśnie tutaj w prawo, proszę.
Prosto teraz? Ciepło?
Ciepło.
Julcia, ciepło? No to super.
Tak, powiedz. Super dziewczyna tylko.
Fajnie w przedszkolu?
Tak, powiedz, że fajnie, tak? Lubisz do przedszkola chodzić, tak? Masz koleżankę, kolegów, tak? O.
To na którą? Na ósmą normalnie?
No ósmą, no siódmą, zależy jak tam praca się ułoży.
Czyli... Aha.
Człowiek czasami musi wcześniej zawieźć, czy tam. A tak zadowolona, nie chciała wychodzić z przedszkola pierwsze dni to. Bo jak co wiadomo, jedynaczka sama. To z dziećmi to inaczej, inny kontakt ma.
Aha.
Bawić się chce.
No właśnie, no tak. A jakieś plany, żeby braciszek, siostrzyczka?
<laughs> Czas pokaże, to jest ciężkie czasy, trudne czasy są
Ja powiem panu szczerze, że po pierwszym dziecku od razu żeśmy się ukierunkowali, żeby mieć drugie.
w tym samym czasie. <laughs> Po roku.
Bardzo blisko, tak, bo mamy w sumie między jednym a drugim jest 1,5 roku różnicy i muszę panu powiedzieć z doświadczenia, że wychowywali się super.
Tak.
Ten kontakt taki, że mała różnica wieku, to przy tym drugim dziecku to dziecko się wychowywało praktycznie z Jaśkiem i no, rewelacja, naprawdę.
Tak, tak. Mhm. Fajnie.
Jak komfort jazdy? Podoba się?
No, komfort jest klasa.
Fajny, co? W środku.
Fajne autko.
No. Często jeździsz taksówkami?
Nie, to już w ogóle na początku.
No, sporadycznie, jak samochód mama zabierze.
Jak samochód mi mama weźmie mój, to wtedy <clears throat> taryfą. Jakoś do domu, czy nie wiem, na trening.
Czyli co, tu na światłach prosto?
Jak się śpieszę. Tak, tak. Tak to dajemy radę. Znaczy w sumie to mamy cały czas dwa auta, nie? Tata nie potrzebuje. Gdzie on tam? Tyle co do klubu. I na trening.
A znajomi chodzą na mecze jacyś?
Tak, tak, akurat jestem z Klosina, więc Klosin bardzo licznie chodzi.
Aha. Także naprawdę zachęcamy, niedługo powstanie nowa trybuna, także będzie przyjemniej oglądać.
Widziałam. A tutaj dziś, znaczy teraz to chyba pan nie skręci.
A pan powie, dlaczego przerwał pan grać?
Przegrał grać? Bo tu już zaczęła się szkoła, studia i wyjechałem z Moniek już cały czas Białystok.
Aha.
No tak lubiłem grać w piłkę, no nie powiem, <laughs> ale to już...
A na mecze? Na mecze pan chodzi?
Tutaj w Białymstoku jeszcze nie byłem, no powiem szczerze, bo zaczęła się praca, wszystko, ale chciałbym właśnie pójść też na mecz.
Tak? No to gorąco zachęcamy, zapraszamy, zapraszamy.
Temu właśnie jeżdżę JagaTAXI, żeby może te bilety <laughs> wygrać się, nie?
No to na pewno.
A ostatnio też mecz wygraliście, nie? Tam w tym.
Tak, no wygraliśmy teraz ostatnio z Polonią Warszawa, tak.
Z Polonią, tak.
Teraz mamy przerwę na reprezentację
Aha. A no tak, już niedługo mecz.
i najbliższy mecz gramy teraz gramy za tydzień, za półtora tygodnia na wyjeździe z Piastem Gliwice i później przyjeżdża do nas Pogoń Szczecin.
A, no to no.
Także zapraszamy na najbliższe spotkanie z Pogonią.
Z Piastem?
Nie, z Pogonią. Z Piastem gramy na wyjeździe w Gliwicach.
Spokojnie. Na wyjeździe,
Także na wstępie zapraszamy na Pogoń, a później będzie deser, bo przyjeżdża do nas Wisła, przyjeżdża Lech, Legia, także takie mecze
Teraz... Jo, tak, no. Stawkę już, co? Większe, bo to Wisła.
no, z firmami takimi, gdzie no, kibica takie drużyny przyciągają, typu Legia, takie pojedynki z Legią, z Wisłą, z Lechem.
Tak, tak, tak.
Albo wiesz co, wujo? Jak już jedziemy, to weź zajedziemy po małą od razu, to już nie będę jechał przez samochód.
Czyli w prawo?
Nie, prosto, prosto, bo ona już do szkoły chodzi.
Aha. Jak mała rozwija się w tenisa? Chodzisz na treningi jej? Patrzysz?
Chodzi, ale już tak ostatnio coś niechętnie.
Tak? Dlaczego?
No nie wiem właśnie.
Tu w prawo?
Aha, tak niby chce.
Ale powiem Ci, że ja tam byłem kiedyś z tatą, to dobrze odbijała.
No ma smykałe, tylko to się musi chcieć, nie?
Fajnie.
Baktyla musi załapać, jak to tata mówi.
Jak komfort jazdy?
Komfort.
Samochód?
Fajny samochód, wiadomo, komfort jazdy. Jest ładnie, ładnie, no tapicerka i wszystko jazda, wiadomo, nowy samochód i komfort jazdy.
Nie, fajnie. Ja powiem, że pierwszy raz jadę tym Qashqaiem i podoba mi się.
I terenowy taki syf.
Naprawdę bardzo fajna wersja.
No to z Qashqaiem też jeszcze nie jeździłem
To chyba pewnie jedna z bogatszych wersji.
w wersji.
Dzień dobry, dziewczynko. Dzień dobry.
Wujka nie pamiętasz?
Pamiętam, tylko się wstydzi. Wikuś, powiedz, jak w szkole? Fajnie? Trening dzisiaj masz?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiesz, czy masz trening?
Masz tańce chyba, tak?
Po Białymstoku to i tak się jeździ super. Tutaj w porównaniu do Warszawy, tam jak się co chwila stoi w korkach, tam to jest no masakra.
Tak, no to pewnie tłok, natłok, nie? Tutaj trzeba było.
Tutaj to się cały czas jedzie, małe odległości, fajnie.
Tutaj w prawo czym było, ale to już tam było odbić.
W prawo?
Dobrze, to już tędy pojedziemy.
A górą też, tu też możemy odbić.
Tak, tak.
No widzi pan.
Też w prawo. A właśnie oglądałem już te odcinki z JagaTAXI, te wcześniejsze, tak się zastanawiałem, patrzę. To pani dzwoni, czy pan przyjedzie? Mówię, pewnie, <laughs> no jak to nie?
Także widzi pan, jak się miło spędza czas, że aż się zagadaliśmy i
Tak, i przejazd na razie.
dłużej pojeździmy.
Coś niewiele tu mamy, czy
To teraz pan mnie pokieruje w te boczne, gdzie tutaj się odbija. A powiedz mi, do której ty klasy chodzisz?
Pierwszej.
Do pierwszej. A wcześniej chodziłaś do zerówki?
Tak.
W przedszkolu, tak? Ja chciałem ci podziękować za twoje rysuneczki, które tatuś mi dał od ciebie, które ty narysowałaś. Przyniosły nam szczęście. Taką chyba pszczółkę narysowałaś, prawda?
Pszczółkę jagiellońską?
Tak, pszczółkę jagiellońską. Wisi tam u nas. Słucham?
Białe czołgi nawet.
Tak.
Dobra.
Tak?
Super.
Ja jeżeli mogę, to zachęcam znajomych, proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo.
Miłego dnia
Dziękuję wzajemnie, dalszych sukcesów życzę.
i zachęcamy do podróży, podróżowania z nami.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, dzięki wuja.
Trzymajcie się, na razie.
Pa, wujek.
Pa, pa, trzymaj się.
Chodź mała. Dobra, dziękuję, do widzenia.
Na razie. Pa, pa. Dziękujemy bardzo. Tutaj dla, proszę bardzo, dla znajomych na mecz zapraszamy bardzo serdecznie.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
I miłego dnia. Pa, pa, dziewczyneczko.
Dziękuję.
Pa, cześć.
A sobie ubierzemy.
Daj łapkę. Cześć. Do widzenia panu.
Do widzenia.
Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. No przede wszystkim bardzo fajny pomysł, że jest taka możliwość, że nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, żeby promować nasz klub poprzez taką akcję. Bardzo fajna. Na pewno jest minus tej pracy, że był taki moment, że czekaliśmy około pół godziny na klienta, ale sam zażartowałem, że po godzinach mogę dorabiać, bo lubię jeździć samochodem.